Pacjenci onkologiczni korzystający z oferty Wojewódzkiego Szpitala w Tarnobrzegu mogą korzystać z coraz lepszej oferty. Centrum Onkologii oferuje między innymi implantację portów naczyniowych. Dzięki temu można przeprowadzać leczenie efektywniej, a pacjenci zyskują większy komfort i bezpieczeństwo. Dzięki kolejnym udogodnieniom i nowym metodom leczenia coraz więcej ludzi decyduje się na walkę z nowotworami w tarnobrzeskim szpitalu. Port naczyniowy to niewielkie urządzenie wszczepiane pod skórę w okolicy obojczyka, które zapewnia długotrwały, bezpieczny i komfortowy dostęp do żyły centralnej. To umożliwia podawanie leków oraz pobieranie krwi. Komu taki port może zostać wszczepiony?
Każdemu pacjentowi, który poddawany jest długotrwałemu leczeniu onkologicznemu. I mam tutaj na myśli, w, w słowie długotrwałe, to mam na myśli albo wlew, który trwa wiele godzin. My nawet, nawet mamy pacjentów, których wlew trwa, trwa na przykład sto godzin. I długotrwałe to również mam na myśli przewlekłość leczenia, ponieważ współczesne leczenie onkologiczne bardzo często jest rozłożone na lata i pacjent taki wymaga co cyklicznie, na przykład co tydzień, dwa, trzy lub cztery wlewów leczenia onkologicznego, bo to są cytostatyki lub na przykład immunoterapia. I zaimplantowanie takiego portu onkologicznego daje szereg korzyści pacjentowi. Po pierwsze jest to oszczędzanie naczyń obwodowych, pozostają wolne ręce, można normalnie posługiwać się kończynami, nie jest człowiek uwiązany cały czas do jakiegoś cewnika pompy naczyniowej, znaczy pompy z, z lekiem, który jest poda-, podawany. A po trzecie jest już to również ochrona przed wynaczynieniem cytostatyku, który może być co najmniej drażniący, a nawet toksyczny dla, dla tkanek po prostu otaczających żyłę.
Implantacja portu naczyniowego daje jeszcze jedną możliwość. Pacjent może być leczony infuzorem. Tarnobrzeska onkologia stosuje to rozwiązanie od ponad roku. Dzięki temu można stosować leczenie w warunkach domowych. Dodatkowo po zakończeniu leczenia port może zostać usunięty.
Onkologia w Tarnobrzegu funkcjonuje od dwudziestu lat. Nie wszyscy o tym wiedzą. Porty rzeczywiście już też od kilku lat implantujemy, z tym, że były to ilości niewystarczające do zapotrzebowania, do rozwoju, rozwoju tutaj onkologii, ilości pacjentów, których mamy. I dlatego była konieczność zwiększenia możliwości implantacji tych portów onkologicznych. I teraz wprowadziliśmy cykliczne, cykliczne implantacje tych portów. Pacjent nie musi oczekiwać długo na implantację tego portu, nie musi szukać innych ośrodków, ba zapraszamy również pacjentów, którzy są z jakichś powodów leczeni Poza naszym ośrodkiem również mogą skorzystać z implantacji portu u nas. Mamy w tej chwili moce przerobowe.
By odpowiadać na potrzeby i oczekiwania pacjentów, zwiększenie ilości implantacji portów było konieczne. Wszystko po to, by leczenie onkologiczne się rozwijało, a pacjenci nie musieli szukać takich możliwości w innych ośrodkach. Obecnie wszczepia się tu około dwudziestu portów miesięcznie.
Próbowaliśmy znaleźć rozwiązanie na to i dlatego teraz wymyśliliśmy, że jest jeden dzień, kiedy cały poświęcony jest implantacji. To te, te implantacje są cykliczne. Jest pan doktor anestezjolog, który zajmuje się od lat implantacją portów onkologicznych. Przyjeżdża częściowo ze swoim zespołem, częściowo jest to uzupełnione przez nasz zespół. I bardzo sprawnie idzie ta implantacja, pacjent nie musi być poddany hospitalizacji. Pan doktor jest anestezjologiem, dlatego stosuje y, możliwość takiego znieczulenia, krótkiej sedacji, więc pacjent ma naprawdę komfortowe warunki do y, przebycia tej implantacji. Także, y, także zapraszamy naszych pacjentów. Tym pacjentom, u których istnieją wskazania, zawsze taki port proponujemy i zapraszamy również osoby z zewnątrz, że mogą skorzystać z takiej procedury u nas.
To nie jedyne udogodnienia dla tej grupy pacjentów. Leczenie nowotworów w Tarnobrzegu zyskuje coraz większe uznanie, a utworzony w dwa tysiące dwudziestym roku zakład radioterapii mocno wpłynął na możliwości dla pacjentów. Wysokiej klasy sprzęt, metody leczenia i uznani specjaliści sprawiają, że w Tarnobrzegu leczy się tak samo jak w wielu większych i bardziej znanych ośrodkach.
Możemy się poszczycić tym, że zwiększyła nam się dwukrotnie liczba pacjentów względem zeszłego roku, więc to jest duży progres dla nas. Cieszymy się bardzo, że pacjenci nam zaufali, że przyjeżdżają do nas, że korzystają z hoteliku, korzystają z konsyliów, które uruchomiliśmy w Mielcu, w Przemyślu. No, takie, takie, tak zaczynamy nowy rok, dwa tysiące dwudziesty piąty. Liczbowo, no to tamten rok mieliśmy mniej więcej poniżej trzystu, teraz prawie już sześćset, około sześciuset pacjentów zakończyliśmy w tym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Uruchomiliśmy dwie nowe techniki napromieniania, czyli mieliśmy tą stereotaksję, na którą Państwo już widzieli, oglądaliście, no i bramkowanie oddechowe, dla, szczególnie dla pacjentek z napromieniowanym rakiem piersi.
Ja pracuję w kilku ośrodkach, można powiedzieć, znaczy w dwóch onkologicznych i kilku przychodniach. Także raczej rzeczywiście jest taka, można powiedzieć, w społeczeństwie chęć do dotarcia do ośrodka, który jest znany, powiedzmy, czy, czy polecony przez kogoś. A wiadomo, ośrodek, który dużo leczy pacjentów, wielu pacjentów, no to ma Różne, różne osoby polecają, no bo się ktoś tam z rodziny, znajomy leczył. Ośrodek tarnobrzeski jest również bardzo dobrze wyposażony, ma kadrę medyczną i taki potencjał, który można wykorzystać, żeby więcej pacjentów przychodziło do nas tutaj. Także myślę, że, że, że to jest kwestia dobrego takiego, dobrej informacji w społeczeństwie i wtedy więcej osób pewnie wybierze też i ośrodek mniej znany.
Dodatkowym i bardzo ważnym atutem jest to, że pacjenci korzystający z radioterapii mogą się leczyć na miejscu. Unikanie cyklicznych podróży z wielu powodów jest pomocne. Najlepsze świadectwo dla każdej placówki to zadowoleni pacjenci. To szczególnie ważne, gdy staje się do walki z różnego typu nowotworami.
Bardzo, bardzo, bardzo wysoko, bardzo wysoko oceniam. Bardzo przyjazne, że tak powiem, środowisko. Pielęgniarki stwarzają bardzo rodzinną atmosferę. Już nie wspomnę o lekarzach, którzy tutaj pracują.
Bardzo się wyczuwa tutaj atmosferę, taka rodzinna, nie ma stresu. Lekarze, pielęgniarki, rejestratorki. Przychodzi się tu, człowiek nie jest zestresowany, a to jest bardzo ważne dla pacjentów, żeby się nie stresować. Także to jest unikat, wydaje mi się, wszędzie gdzie indziej, indziej to ten stres jest, ci pacjenci się denerwują, a tu człowiek przychodzi i stres mija. I to jest chyba cała <laughs> esencja w tym wszystkim.
W końcu widzimy po tych czterech latach, teraz już piąty rok idzie, widzimy takie znaczne odbicie wśród społeczności, wśród lekarzy. No dzięki Państwu, tak? Państwo też szerzą tę informację, że jesteśmy tutaj, że przyjmujemy tych pacjentów, że wciąż dalej, pomimo wzrostu dwukrotnie pacjentów, mamy te terminy bardzo krótkie, czas oczekiwania na leczenie, tak jak wspominałem w poprzednich wywiadach, to jest dwa trzy dni i Państwo zaczynają już leczenie, a wiadomo, przy nowotworach czas ma ogromne znaczenie.
Na tym jednak nie koniec. Zakład radioterapii w Tarnobrzegu chce postawić na brachyterapię. Na czym polega ta metoda leczenia?
Brachyterapia jest to bardzo często leczenie skojarzone z radioterapią, na przykład przy raku prostaty. Część leczenia otrzymuje pacjent na takim przyspieszaczu, jak Państwo widzą tutaj za mną, a drugą część już w formie jednej frakcji, bo to pamiętamy, że leczenie jest podzielone na frakcje, otrzymuje z brachyterapii, czyli pacjentowi bardzo skracamy leczenie, praktycznie o połowę. No i toksyczność leczenia w połączeniu z brachyterapią jest dużo niższa niż przy standardowym leczeniu. Chociaż przy standardowym też jest ona bardzo niska, ale tutaj już na, bardzo ograniczamy tą dawkę promieniowania.